I to jest, słuchajcie, Soboń. Ktoś powiedział, że to jest nieprawda, że wykorzystali trzy miesiące blokady, żeby porobić jakieś tam rzeczy, żeby zakamuflować bądź odkryć. Zostałem okrzyknięty idiotą, że nikt nie wjeżdża do lasu, nikt nie robi takich rzeczy. Soboń. Wszyscy znacie Soboń, miłośnicy tematu. Osoby, które ze mną zwiedzały Soboń, za chwileczkę to, co zobaczą, po prostu nie uwierzą, w którym miejscu jesteśmy. W styczniu, jak ogłoszono tylko lockdown, zamknięto lasy państwowe, wjechały tu maszyny. Wjechały tu maszyny, Andrzej widział ślady, Andrzej twierdzi, że słyszał potężną maszynę, słuchajcie, gąsienicę szerokości dwa i pół metra. Takie maszyny tu jeździły. Była tu taka maszyna krocząca, nawet niektórzy opowiadają, do ścinki drzew. Nie widziałem tego na oczy, ale słyszałem o tym i tu to wpuszczono przez miesiąc czasu. Słuchajcie, tutaj taki pogrom trwał. Teraz zbiornik przeciwpożarowy na Soboniu wygląda tak. Po prostu śmietnik i syf. Inwestycja sprzed pięciu lat, która miała te lasy państwowe chronić przed pożarami. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Na tamte czasy trzysta tysięcy złotych inwestycja. Ale to jest taki szczegół. To jest miejsce, gdzie zawsze robiliśmy spotkania i imprezy. Tu Andrzej Boczek organizował z grupą Clean nasze największe spotkania, nasze największe odkrycia, których dokonaliśmy właśnie w tym miejscu. Tu robiliśmy nasze największe zloty. Zwróćcie uwagę, jak to teraz wszystko wygląda. Zapomniane i zniszczone. I tu zaznaczam, że wystarczyło tylko trzy miesiące. I teraz pójdziemy do wentylatorowni. Wentylatorownia, gdzie Andrzej Boczek z grupą Clean włożyli najwięcej pracy w to, żeby doprowadzić i pokazać wentylatorownię, jak ona rzeczywiście wyglądała. Las za moimi plecami wygląda teraz tak. Pół roku temu, zanim ogłoszono lockdown, to był normalny las. Yy, tu były ślady właśnie jeszcze działalności Niemców, tu były jeszcze ślady z okresu drugiej wojny światowej. Można było przyprowadzić grupę i powiedzieć, słuchajcie, tu było takie stanowisko, tu robiono to i to. Teraz wygląda to tak. Tu zaczynał się teren wentylatorowni. Była oczyszczona, rozgruzowana. Można było przyprowadzać grupy, można było pokazywać historię. Pozostałości baraku jenieckiego, który tu się znajdował, zostały zniszczone, zostały usunięte. Po prostu ich nie ma. Teraz teren wygląda tak.
Ma to jedną zaletę, to co zrobili. Zwróćcie uwagę, żeby dojść do Sobonia, do wejścia trzeba było pokonać wielką skarpę. Teraz ona została w ten sposób zniszczona i po drugiej stronie jest wejście właśnie do sztolni na Soboniu. Teraz widać idealnie zarys. I teraz z jednej strony ta grupa, która to robi, która dokonuje tej zgrzebełki, ta, która dokonuje tych prac, w pewnym sensie dewastuje, ale z drugiej strony odkrywa. Także i to są właśnie nasi miejscowi przy-, przyjaciele przyrody. Ja dostałem mandat za jazdę konną po lesie, bo miałem podkutego konia, a tu proszę bardzo, jedenaście enduro, które sobie tutaj katują i są nietykalni, bo tatusiowie są w tak zwanych władzach. Ale to jest mniejsza, mniejsza, to nie jest nasz temat, bo już zaczynam się gotować. Także odkrywają, słuchajcie, całe to zbocze. Jesienią, jak nie będzie tu zieleni, będziecie mieli wtedy obraz pełnych prac, jakie tu przeprowadzili Niemcy. Z jednej strony zacieranie jakichś tam drobiazgów, ja uważam, ale z drugiej strony jeszcze, jeżeli tu wykarczują ten las, będzie tak, betoniarnia, akumulatorownia i wszystkie trzy sztolnie będą jak na dłoni. Z tego miejsca nigdy nie było widać przepompowni, dojścia do przepompowni, a teraz, jak staniemy za chwileczkę na drodze, przepompownia znajduje się z drugiej strony. Ten sam los spotka za chwileczkę obóz Larsze i zimną wodę. Całe zbocze zostanie oczyszczone. I teraz zwróćcie uwagę, jak wygląda wentylatorownia.